Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała! sześćdziesiąt trzy dni chwały. Gruby pan z cygarem siedział sobie w Londynie w skórzanym fotelu i powiedział, a Polakom zrobimy powstanie. To jest hańba, sprzedali nas jak nie powiem co, nie powiem gdzie. A najgorsze jest to, że zabraniają nam o tym głośno mówić.
Brak odpowiedniej ilości broni i amunicji był największą słabością polskich oddziałów. Żołnierzom A K brakowało w szczególności efektywnej broni przeciwpancernej, której rolę pełnił, pełnić musiały w tej sytuacji butelki zapalające, tak zwane koktajle Mołotowa, granaci, granaty przeciwpancerne lub nieliczne granatniki przeciwpancerne. Niedostatecznie zbrojne były również oddziały stawiane przez pozostałe organizacje konspiracyjne.
A rannych dobijali, jej dzieci się nie ruszały. Poraniona została sama, kopuły zwłok cudem się wydostała. Była transportowana tu i tam, lecz przetrwała i urodziła syna.
W ciągu kilku dni wymordowali około osiemdziesiąt tysięcy cywilów, mężczyzn, kobiet i dzieci. jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Wola została pokonana. W sąsiadującej z Wolą dzielnicy Ochota gorzej uzbrojeni powstańcy przez
Ile razy widziałeś, jak krew była przelewana? Moja mama, niezwyciężona Warszawa.
Synu, gdzie ty idziesz? Powiedz mamie, gdzie idziesz?
Ja walczyć idę, mamo, nie wiem czy zginę, ale to nie to samo co tu siedzieć czy stać. Bagnet za broń chcę brać i okupanta gnać, jak mój tata i brat, także tak jak mój dziadek. Jak się śmiać Niemcom w twarz, oni byli przykładem. Pacierz mówię i amen, nie płacz proszę mamuniu. Jestem godzien, by ponieść serię wyrzeczeni cudów. Raczej nie umrę z nudów, jeśli już to od kuli. Zginę z hasłem na ustach, żeśmy się im od kuli. Łzy tak cenne matuli, niech mamunia przestanie.
No chodź, muszę ci zjeść śniadanie.
Mamo, słyszysz wołanie? To ta pomsta o walkę, o Warszawy przetrwanie, jak i o polską nację. Czy wrócę na kolację? Nie wiem, nie pytaj.
Słuchajcie kochani, cała minuta, za chwilę zapewne odpalą się syreny, na pewno zacznie bić dzwon. Nad tym wszystkim, co się wtedy pierwszego sierpnia czterdziestego czwartego roku wydarzyło o godzinie siedemnastej, choć walki zaczęły się już, jak wiemy, wcześniej.
Ile razy widziałaś, jak krew była przelewana? Moja mama, niezwyciężona Warszawa. Co czułaś, gdy nas rozdzielali w Ożarowie, Matula? Jedna, druga, trzecia łza z powiek. Warunki bytowe, transport wzięliście wdzięcznie. Za kraj, krew i honor dam se umrzeć w prawą rękę. Do końca niezmiennie, choć żywioł nas miernie. I popadanych szkorbut, ból brzuszny, anemię. Na apelach wiecznie, dobre trzy godziny. Trzymają jak murarze, od tak bez winy. Siły nie zabrakło, w chwili uderzenia tępem szturchali nas i bili. Dzieci nastoletnie, krwawiło mi serce i w głowie miałem mętlik.
Zastrzelili kolegę na pasie śmierci. Czy mistrz rycerski, Niemiec w oczy się śmieje, a dziadek chciał podwieźć ziemi tylko jedzenie. Tak u nas się dzieje, za Polskę jestem karany, mamo. Ja kocham ciebie, wierzę, że się spotkamy.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Ile razy widziałaś, jak krew była przelewana?
Tysiące ruszyły do szturmu. Zwycięstwo, sierpniowe zwycięstwo. W czerwieni i bieli zuchwałej proporców opasek na ręku.
Powstańcy na Starówce, ta Polska broni się. Ile razy widziałaś, jak krew była przelewana? Moja mama, niezwyciężona Warszawa!
Na różnego rodzaju obchodach zazwyczaj zapominane są różne grupy, które przychodzą na takie obchody. Wymieniani są wszyscy urzędnicy, wszyscy politycy, a o oddolnych grupach nigdy nikt nie wspomina. Dlatego ja dzisiaj tutaj po raz pierwszy chyba w Gorzowie chciałbym podziękować młodemu Stilonowi i staremu Stilonowi. Brawa dla Was. Dziękuję Wam za to, że przyszliście tutaj na Stary Rynek wesprzeć naszą oddolną inicjatywę i mam nadzieję, że będziemy się spotykać częściej na tego typu uroczystościach. Dziękuję Wam bardzo.
A jednak padły strzały przytłoczona działami. Słyszała, jak Niemcy śpiewali, zmarłych rabowali, a rannych dobijali. A jej dzieci się nie ruszały. Poraniona została sama, spod kopuły zwłok cudem się wydostała. Była transportowana tu i tam, lecz przetrwała i urodziła syna zdrowego jak ona sama. Ileś ty wycierpiała, mamo moja kochana? Ile razy byłaś przez nich zapłakana? Ile razy widziałaś, jak krew była przelewana? Moja mama, niezwyciężona Warszawa. Ileś ty wycierpiała, mamo moja kochana? Ile razy byłaś przez nich zapłakana? Ile razy widziałaś, jak krew była przelewana? Moja mama, niezwyciężona Warszawa.
Synu, gdzie ty idziesz? Powiedz mamie, gdzie idziesz?
Ja walczyć idę, mamo, nie wiem czy zginę, ale to nie to samo co tu siedzieć czy stać. Bagnet na broń chcę brać i okupanta gnać, jak mój tata i brat, także tak jak mój dziadek. Jak się śmiać Niemcom w twarz, oni byli przykładem. Pacierz mówię i amen, nie płacz proszę mamuniu, jestem godzien by ponieść serię wyrzeczeń i trudów. Raczej nie umrę z nudów, jeśli już to od kuli, zginę z hasłem na ustach, żeśmy się im odkuli. Łzy tak cenne matuli, niech mamunia przestanie.
No chodź, usiądź i zjedz śniadanie.
Mamo, słyszysz wołanie? To ta pomsta.